Siemano, witajcie, ja jestem Szulo i moi drodzy, dzisiaj będziemy grali ym, no w sumie tutaj Robola i jest to Power Play. Odbierzemy też sobie gemy, które ym, w sumie wbiłem niedawno, pięć minut temu może. Wbiłem te gemy i słuchajcie, odbieram już sobie je. Jak będzie jakaś oferta, to może coś sobie kupimy. Na razie mamy sześćdziesiąt trzy gemy tutaj. Tylko na stać tutaj w sumie na sklepie, na budowie temat. Dwa big boxy tutaj, ale nie, na razie zbieram może na jakiegoś skina, na jakąś ofertę. Yy, może zobaczymy, zrobimy szukanie gracza. Mam nadzieję, że jakiś yy, fajny gracz dobrych mi dobierze, dosyć dobrych. Ja też nie, nie jestem jakimś, jakimś takim dosyć dobrym, znaczy dosyć dobrym. Jestem jakimś dosyć dobrym graczem, nie jestem jakimś mega utalentowanym. No już gram dużo, no to można powiedzieć, że talent jest, ale, ale to nie jest taki talent, jak inni mają. O, mamy tutaj... Uff, no nie. To mi nie pasuje. Tatara to jeszcze... Nie, no nie. Poczekajcie. Poczekajcie. Tatara dobra jest, no. Tatara... O, P L X Kaczor. To jest, moi drodzy, mój brat, ale on... Nie, nie. Chyba wie, że ja nagrywam i chcemy zaprosić, ale to będzie innym razem. Piszcie w ogóle w komentarzach, czy byście chcieli X Kaczor. Ja to jakiś słaby pewnie gracz, wiedziałem, bo to siedemnasta ranga tylko. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, zagrałem sobie tylko chwilę. I moi drodzy, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na moim kanale i jeśli chcecie być ze wszystkim właśnie na bieżąco, z, z dzwoneczkiem. Mm, łapki w górę, pięć łapek w górę pod tym odcinkiem, to słuchajcie, będzie odcinek z moim bratem, ale musi być pięć. Umawiamy się, ten odcinek wleci dwudziesta pierwsza. Jest, no to, to moi drodzy, nie, kurczę. To leci dwudziesta pierwsza, to słuchajcie, umawiamy się do godziny dziesiątej jutro ma być, słuchajcie, widzę właśnie tyle pucharów. No nie, no co jest? Ja cię. Chyba w ogóle. Albo wiecie co? Zagramy sobie, słuchajcie, w ogóle jeszcze taka sprawa, że Bibi albo Nitą, albo Bo, albo Brokiem. Raczej to będzie Bibi, ale jeszcze dokładnie do końca nie wiem, na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent będzie to Bibi. Stawić z Artexem na tysiąc pucharków. On też wbija jakąś postać. To będzie dopiero za miesiąc, moi drodzy. Na razie na spokojnie. Ym, dobra, jednak nie Bibi, może zagramy sobie Piper. Mm, dobra. Słuchajcie.
Zobaczymy, jak to, słuchajcie, wyjdzie. Jutro, no mówię wam, pięć łapek w górę to będzie odcinek z moim bratem. Pierwszy w sumie odcinek z moim bratem, bo nie było odcinku z moim bratem. Zagramy w tym odcinku sobie tylko jedną grę, a z moim bratem możemy sobie zagrać na przykład takie coś, na przykład, że słuchajcie, yy, na przykład powiedzmy Master Killa, że kto więcej zrobi killi na, na duo. Ym, zobaczymy. Zobaczymy w ogóle, no tak, no, to jest dobry pomysł. To mój brat w sumie ma, no nie wiem, ma mniejsze trochę szanse, jest młodszy o pięć lat ode mnie, więc tutaj... Ale dobry gracz już. Jakby w sumie, jakbym, bo on jeszcze ten, jeszcze tam miał jakieś problemy, coś z ten, nie miał Brawl Stars, potem znowu zainstalował, potem znowu nie i teraz ma w tym momencie dziewięć tysięcy pięćset, jak widzieliście, ale miałby około piętnastu tysięcy nawet, nawet piętnaście albo czternaście gdzieś. O, trzydzieści sześć H P. Nawet, y, no z piętnaście, z czternaście tysięcy, około czternastu tysięcy. Wow, wow. I słuchajcie, wtedy, y, no naprawdę, no siedmiu latek, no to to jest naprawdę bardzo dobrze. Jest lepszy od niektórych takich, no starszych nawet ode mnie, więc no naprawdę tutaj na, na pewno jest lepszy od niektórych starszych ode mnie. Yy, Barley, Barley też tutaj dobry na pewno. No niestety nie mam gadżetu, a mogę trafić, a mogę trafić, bo mam Piper na ósmej mocy, więc tutaj gadżeta to mogę trafić. O. Nie, za chwilę, za chwilę padniemy, za chwilę padniemy, nie chcę teraz padnąć. Dobra. Nie wiem. Ach. Dobra, poczekajmy chwilkę. Moi drodzy, dzisiaj taki po prostu luźny odcinek, a jutro może być właśnie odcinek z moim bratem, więc musicie wbijać tam. Niestety chyba... A, trzecie było, chyba było trzecie. Dobra, moi drodzy. Jakby co, to właśnie... Ym, ym, <laughs> Aha, okej. Czyli dobra, słuchajcie, chcę wbić dzisiaj dziewiętnaście tysięcy dwieście i jutro troszeczkę też pogram sobie. Jutro odcinek będzie z P L X Kaczorem. Patrzcie, jak on ma w ogóle konto. Shelly obydwa Star Powery i gadżet. Do Rico ma obydwa Star Powery i gadżet. Do Colta ma obydwa Star Powery i gadżet. I tak samo do Penny ma dwa Star Powery i gadżet. Jessie już mogę, może ulepszyć, znaczy w sumie ma mało punktów, mu brakuje, więc prawie do Jessie też ma gadżet i może ulepszyć ją na Star Power i ulepszam. Już, już niedługo będzie ulepszam. No się w sumie może. Blisko, y, troszeczkę mu brakuje, tak samo do Poco ma gadżet i ten. Y, o, y, do Mortiza ma gadżet, do Carla, do El Primo, wszystkich są na siódmej tutaj. I jeszcze chyba ma, tak, do Barleya jeszcze ma gadżet. Do nikogo więcej. Więc naprawdę, jak na dziewięć i pół tysiąca, to ja nawet tak nie miałem.
No Penny tutaj, <laughs> jak widzicie, czekaj, gdzie ona jest tutaj. Pff, szósta moc, a ma już Star Power. Obydwa w sumie. Tak to jest wszystko git, więc słuchajcie, naprawdę wiem, że to już jest za późno. Ta gra potem już nie będzie taka modna, ale jakby, jak, jakby była, jakby ta gra była taka, jeszcze z dziesięć lat była taka, taka modna, w to wątpię, ale jakby coś, to może być naprawdę bardzo dobrym graczem. No nawet na pewno lepszą ode mnie, jak będzie grać w nią, to na pewno będzie lepszą ode mnie, bo ja grałem w wieku... Wiadomo, że na pewno nie wyszło jak miałem siedem lat, bo wyszło jak miałem yy, dziesięć lat. dziesięć lat chyba, nie? dziesięć lat. Albo dziewięć i pół chyba, tak mi się wydaje. Dobra. Nieważne, jakby co, to widzicie, że troszeczkę tutaj wbiłem te postacie malutko, ale troszeczkę jest. Moi drodzy, w tym odcinku byłoby to na tyle. Jutro, jak będzie pięć łapek w górę do godziny dziesiątej, do jutra macie czas, to będzie odcinek z moim bratem. Dobra, no to siema i cześć. Witam serdecznie. Siema, cześć, siema, elo.